Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Patrol z Tarnowską Drogówką. Na dzisiejszy zapraszam z moją koleżanką z Wydziału Starszą Posterunkową Elą Chamielec. Podczas dzisiejszego programu połączymy pracę, naszą pracę codzienną, codzienną służbę, czyli będziemy patrolować dynamicznie miasto. Natomiast to, co będzie nowością, chcielibyśmy dodać taki aspekt edukacyjny, przypominający Państwu obowiązujące dotychczas przepisy oraz te przepisy, które pojawiły się w maju ubiegłego roku.
W dwa tysiące piętnastym roku na terenie działania naszej jednostki odnotowaliśmy pięćdziesiąt sześć wypadków i zdarzeń drogowych, które miało miejsce z udziałem osób pieszych. Z tego aż dwadzieścia przypadków miało miejsce na terenie przejść dla pieszych, z czego dwie osoby poniosły śmierć, a osiemnaście zostało rannych. Kierującemu pojazdem zabrania się wyprzedzania na przejściu dla pieszych i bezpośrednio przed nim. Zwykłemu, przeciętnemu kierowcy manewr wyprzedzania kojarzy się z takim klasycznym manewrem, który ma miejsce na drodze dwukierunkowej o przeciwnych pasach ruchu. Wtedy to kierujący, aby wyprzedzić ten pojazd, musi zmienić pas ruchu na lewy, przyspieszyć, a następnie powrócić na pas, na którym się wcześniej znajdował. Będąc na drodze dwujezdniowej o dwóch pasach ruchu w tym samym kierunku również możemy wyprzedzić pojazd. W taki sposób, że przejeżdżamy na przykład będąc na lewym pasie z prędkością szybszą od pojazdu, który znajduje się na prawym pasie ruchu. Wykonując taki manewr na przejściu dla pieszych lub bezpośrednio przed nim, jest zagrożony man-, wysokim mandatem karnym, a mianowicie dwieście złotych i niestety aż dziesięć punktów karnych. Obserwując zachowania kierowców, często dochodzimy do wniosków, że są nieświadomi popełnianych wykroczeń, a także nie znają przepisów.
Kolejnym wykroczeniem, które chciałem Państwu omówić, jest omijanie pojazdu, który jechał w tym samym kierunku i zatrzymał się przed przejściem, aby ustąpić pierwszeństwa pieszemu na przejściu dla pieszych. Jest to wykroczenie również punktowane dziesięcioma punktami karnymi. Mandat karny za omijanie pojazdu, który jechał w tym samym kierunku i zatrzymał się, aby ustąpić pierwszeństwa pieszemu, wynosi aż pięćset złotych. Chciałbym też tutaj do Państwa zaapelować o daleko idącą rozwagę i źle pojmowaną w pewnych sytuacjach uprzejmość. Otóż wyobraźmy sobie taką sytuację, jeżeli zbliżamy się do oznakowanego przejścia dla pieszych, I po prawej stronie widzimy jakąś grupę osób, czy jedną osobę, która oczekuje na możliwość wejścia na przejście dla pieszych, to pierwsze co zróbmy, to popatrzmy się w lewe zewnętrzne lusterko. Jeżeli będziemy widzieć, że lewym pasem ruchu zbliża się za nami jakiś pojazd i ten kierujący jedzie zdecydowanie z prędkością większą niż nasza, to lepiej przed przejściem się nie zatrzymywać i nie wpuszczać tego pieszego na przejście dla pieszych. Dlaczego? Psychika pieszego zadziała w ten sposób. Taka osoba sobie pomyśli, jeżeli jeden się pojazd zatrzymał, to również na sąsiednim pasie ruchu uczyni to inny kierowcy, kierowca i też się zatrzyma. Nabiera niejako zaufania do tego pierwszego pojazdu, wychodzi za jego przodu i na lewym sąsiednim pasie ruchu może spotkać go bardzo niemiła niespodzianka w postaci potrącenia tej osoby. Przygotowując się do tego programu, skonsultowałem się z egzaminatorem nadzorującym w Tarnowskim Małopolskim Ośrodku Ruchu Drogowego i proszę sobie wyobrazić, że egzaminatorzy traktują takie zachowanie, jak wcześniej omówiłem, jako błąd, skutkujący nawet przerwaniem egzaminu. Oczywiście my formalnie nie popełniamy wykroczenia żadnego, zatrzymując się przed przejściem dla pieszych, ale tak jak Państwu powiedziałem, w cudzysłowie wpuszczając tego pieszego na przejście przed pojazdem, który jedzie lewym pasem ruchu obok nas i na pewno się nie zatrzyma, stanowi niejako zagrożenie dla tego pieszego. Tutaj jednocześnie mój taki apel do osób pieszych, które bardzo często przechylają jakby ten przepis pod siebie. Drodzy Państwo, pamiętajmy o tym, że ustawa Prawo o ruchu drogowym zabrania nam wchodzenia bezpośrednio przed nadjeżdżający pojazd, w tym również na przejście dla pieszych. A więc jeżeli widzimy jakiś pojazd, który zbliża się do przejścia z większą prędkością niż to zakładamy i jest w niedalekiej odległości od nas, to lepiej nie wchodzić na to przejście dla pieszych i założyć, że kierujący niestety, ale nie zatrzyma się przed tym przejściem dla pieszych. Wykażmy się na tyle daleko idącą cierpliwością, poczekajmy, aż wszystkie pojazdy albo się zatrzymają, albo na jezdni będzie po prostu pusto. W rozporządzeniu w sprawie znaków i sygnałów drogowych jest pewien przepis, o którym kierowcy notorycznie zapominają, a ma on znaczący wpływ na ilość wypadków, do których dochodzi na przejściach dla pieszych. Kierujący, który zbliża się do tak oznakowanego przejścia, ma obowiązek zmniejszyć prędkość. Przepis nie mówi, że tą prędkość musimy zmniejszyć wtedy, kiedy przy przejściu znajdują się jakieś osoby. Jeżeli przejście jest puste, otoczenie przejścia jest puste, również ustawodawca nakłada na nas taki obowiązek.
Pamiętajmy o tym również, że na drogach dwujezdniowych, czyli takich, gdzie obydwie jezdnie rozdzielone są na przykład pasem zieleni, tak jak jest tutaj w przypadku ulicy Jana Pawła drugiego, nie mamy pojedynczych przejść dla pieszych i każde z tych przejść dla pieszych traktowane jest jako odrębne przejście.
Musimy pamiętać również o tym, że podczas skręcania, gdy skręcamy w drogę poprzeczną, mamy obowiązek ustąpić pierwszeństwa pieszemu, który przechodzi przez jezdnię drogi, na którą my wjeżdżamy. I nie jest istotne, czy pieszy wtedy będzie przechodził przez przejście dla pieszych, czy też na tej drodze nie będzie wyznaczonego przejścia dla pieszych. Pamiętajmy o tym, że przechodząc przez jezdnię na drugą stronę, mamy obowiązek skorzystać z przejścia dla pieszych, ale nie w każdym przypadku. Od tego przepisu jest pewna reguła. Jeżeli przechodzimy w odległości większej niż sto metrów od wyznaczonego przejścia dla pieszych, możemy w takim miejscu przechodzić. Oczywiście musimy pamiętać o tym, że przechodząc poza wyznaczonym przejściem dla pieszych, jesteśmy obowiązani ustąpić pierwszeństwa nadjeżdżającemu pojazdowi. Jeżeli zaś skrzyżowanie znajduje się w odległości mniejszej niż sto metrów od wyznaczonego przejścia, pieszy ma, ma możliwość przechodzenia na drugą stronę po tym właśnie skrzyżowaniu. Jeżeli na obszarze zabudowanym mamy do czynienia z dwoma jezdniami, takimi jak w tym przypadku na Tarnowskiej Alei Jana Pawła drugiego, bądź na tej, na takiej drodze wyznaczone jest torowisko pojazdów szynowych, to pieszy nie ma prawa przechodzić przez jezdnię na drugą stronę poza wyznaczonym przejściem dla pieszych. Chociaż do przejścia jest spory kawałek, to niestety musimy na to przejście pofatygować się i z tego przejścia skorzystać. Wjeżdżamy do jednej z pewnie z kilkunastu, jak nie z kilkudziesięciu tarnowskich stref zamieszkania. W strefie zamieszkania obowiązują szczególne przepisy ruchu drogowego. Na pewno większość z Państwa wie, że maksymalna prędkość, z jaką możemy się w takiej strefie poruszać, to jest dwadzieścia kilometrów na godzinę. Pieszy w strefie zamieszkania może korzystać z całej szerokości drogi, mało tego, ma wówczas pierwszeństwo przed pojazdem.
Podczas naszej codziennej służby często spotykamy się z wykroczeniami, takimi jak niewłaściwe parkowanie na chodniku. Otóż, drodzy Państwo, parkując na chodniku musimy pamiętać o tym, aby zachować odpowiednią odległość, to jest półtora metra na chodniku, aby pieszy mógł swobodnie przejść. Często zdarza się jednak tak, że zapominamy o tej odległości i zmuszamy pieszego do konieczności przejścia na jezdnię, co jest dla niego bardzo niebezpieczne.
Na koniec taki apel i w kierunku kierujących, i w kierunku pieszych. Pamiętajmy, drodzy Państwo, o tym, aby za każdym razem, kiedy zbliżamy się do oznakowanego przejścia dla pieszych, przysłowiowo zdjąć nogę z gazu, zmniejszyć prędkość, zachować tą szczególną ostrożność, rozglądnąć się i założyć, że na to przejście, przez które będziemy przejeżdżać, wejdzie pieszy. A jeśli chodzi o pieszych, to pamiętajmy o tym, że nie jesteśmy dobrze widoczni, zwłaszcza w takiej porze zimowej dla kierujących. Zwróćmy uwagę na nadjeżdżające pojazdy, wykażmy się większą cierpliwością, poczekajmy, aż przejście będzie puste, aż będziemy mieć stuprocentową pewność, że wszystkie pojazdy się zatrzymały i dopiero wtedy wejdźmy dla przejścia dla pieszych.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. M P K. Ponad sto lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.
Tarnowskiej Alei Jana Pawła drugiego, bądź na tej, na takiej drodze wyznaczone jest torowisko pojazdów szynowych, to pieszy nie ma prawa przechodzić przez jezdnię na drugą stronę poza wyznaczonym przejściem dla pieszych. Chociaż do przejścia jest spory kawałek, to niestety musimy na to przejście pofatygować się i z tego przejścia skorzystać. Wjeżdżamy do jednej z, pewnie z kilkunastu, jak nie z kilkudziesięciu tarnowskich stref zamieszkania. W strefie zamieszkania obowiązują szczególne przepisy ruchu drogowego. Na pewno większość z Państwa wie, że maksymalna prędkość, z jaką możemy się w takiej strefie poruszać, to jest dwadzieścia kilometrów na godzinę. Pieszy w strefie zamieszkania może korzystać z całej szerokości drogi, mało tego, ma wówczas pierwszeństwo przed pojazdem.
Podczas naszej codziennej służby często spotykamy się z wykroczeniami, takimi jak niewłaściwe parkowanie na chodniku. Otóż, drodzy Państwo, parkując na chodniku musimy pamiętać o tym, aby zachować odpowiednią odległość, to jest półtora metra na chodniku, aby pieszy mógł swobodnie przejść. Często zdarza się jednak tak, że zapominamy o tej odległości i zmuszamy pieszego do konieczności przejścia na jezdnię, co jest dla niego bardzo niebezpieczne.
Na koniec taki apel i w kierunku kierujących, i w kierunku pieszych. Pamiętajmy, drodzy Państwo, o tym, aby za każdym razem, kiedy zbliżamy się do oznakowanego przejścia dla pieszych, Przysłowiowo zdjąć nogę z gazu, zmniejszyć prędkość, zachować tą szczególną ostrożność, rozglądnąć się i założyć, że na to przejście, przez które będziemy przejeździe, do których dochodzi na przejściach dla pieszych. Kierujący, który zbliża się do tak oznakowanego przejścia, ma obowiązek zmniejszyć prędkość. Przepis nie mówi, że tą prędkość musimy zmniejszyć wtedy, kiedy przy przejściu znajdują się jakieś osoby. Jeżeli przejście jest puste, otoczenie przejścia jest puste, również ustawodawca nakłada na nas taki obowiązek.
Pamiętajmy o tym również, że na drogach dwujezdniowych, czyli takich, gdzie obydwie jezdnie rozdzielone są na przykład pasem zieleni, tak jak jest tutaj w przypadku ulicy Jana Pawła drugiego, nie mamy pojedynczych przejść dla pieszych i każde z tych przejść dla pieszych traktowane jest jako odrębne przejście.
Musimy pamiętać również o tym, że podczas skręcania, gdy skręcamy w drogę poprzeczną, mamy obowiązek ustąpić pierwszeństwa pieszemu, który przechodzi przez jezdnię drogi, na którą my wjeżdżamy. I nie jest istotne, czy pieszy wtedy będzie przechodził przez przejście dla pieszych, czy też na tej drodze nie będzie wyznaczonego przejścia dla pieszych. Pamiętajmy o tym, że przechodząc przez jezdnię na drugą stronę, mamy obowiązek skorzystać z przejścia dla pieszych, ale nie w każdym przypadku. Od tego przepisu jest pewna reguła. Jeżeli przechodzimy w odległości większej niż sto metrów od wyznaczonego przejścia dla pieszych, możemy w takim miejscu przechodzić. Oczywiście musimy pamiętać o tym, że przechodząc poza wyznaczonym przejściem dla pieszych, jesteśmy obowiązani ustąpić pierwszeństwa nadjeżdżającemu pojazdowi. Jeżeli zaś skrzyżowanie znajduje się w odległości mniejszej niż sto metrów od wyznaczonego przejścia, pieszy ma, ma możliwość przechodzenia na drugą stronę po tym właśnie skrzyżowaniu. Jeżeli na obszarze zabudowanym mamy do czynienia z dwoma jezdniami, takimi jak w tym przypadku na Tarnowie.
Pasie z prędkością szybszą od pojazdu, który znajduje się na prawym pasie ruchu. Wykonując taki manewr na przejściu dla pieszych lub bezpośrednio przed nim, jest zagrożony man- wysokim mandatem karnym, a mianowicie dwieście złotych i niestety aż dziesięć punktów karnych. Obserwując zachowania kierowców, często dochodzimy do wniosków, że są nieświadomi popełnianych wykroczeń, a także nie znają przepisów.
Kolejnym wykroczeniem, które chciałem Państwu omówić, jest omijanie pojazdu, który jechał w tym samym kierunku i zatrzymał się przed przejściem, aby ustąpić pierwszeństwa pieszemu na przejściu dla pieszych. Jest to wykroczenie również punktowane dziesięcioma punktami karnymi. Mandat karny za omijanie pojazdu, który jechał w tym samym kierunku i zatrzymał się, aby ustąpić pierwszeństwa pieszemu, wynosi aż pięćset złotych. Chciałbym też tutaj do Państwa zaapelować o daleko idącą rozwagę i źle pojmowaną w pewnych sytuacjach uprzejmość. Otóż wyobraźmy sobie taką sytuację. Jeżeli zbliżamy się do oznakowanego przejścia dla pieszych I po prawej stronie widzimy jakąś grupę osób, czy jedną osobę, która oczekuje na możliwość wejścia na przejście dla pieszych, to pierwsze co zróbmy, to popatrzmy się w lewe zewnętrzne lusterko. Jeżeli będziemy widzieć, że lewym pasem ruchu zbliża się za nami jakiś pojazd i ten kierujący jedzie zdecydowanie z prędkością większą niż nasza, to lepiej przed przejściem się nie zatrzymywać i nie wpuszczać tego pieszego na przejście dla pieszych. Dlaczego? Psychika pieszego zadziała w ten sposób. Taka osoba sobie pomyśli, jeżeli jeden się pojazd zatrzymał, to również na sąsiednim pasie ruchu uczyni to inny kierowca, kierowca i też się zatrzyma. Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Patrol z tarnowską drogówką. Na dzisiejszy zapraszam z moją koleżanką z Wydziału Starszą Posterunkową Elą Chamielec. Podczas dzisiejszego programu połączymy pracę, naszą pracę codzienną, codzienną służbę, czyli będziemy patrolować dynamicznie miasto. Natomiast to, co będzie nowością, chcielibyśmy dodać taki aspekt edukacyjny, przypominający Państwu obowiązujące dotychczas przepisy oraz te przepisy, które pojawiły się w maju ubiegłego roku.
W dwa tysiące piętnastym roku na terenie działania naszej jednostki odnotowaliśmy pięćdziesiąt sześć wypadków i zdarzeń drogowych, które miało miejsce z udziałem osób pieszych. Z tego aż dwadzieścia przypadków miało miejsce na terenie przejść dla pieszych, z czego dwie osoby poniosły śmierć, a osiemnaście zostało rannych. Kierującemu pojazdem zabrania się wyprzedzania na przejściu dla pieszych i bezpośrednio przed nim. Zwykłemu, przeciętnemu kierowcy manewr wyprzedzania kojarzy się z takim klasycznym manewrem, który ma miejsce na drodze dwukierunkowej o przeciwnych pasach ruchu. Wtedy to kierujący, aby wyprzedzić ten pojazd, musi zmienić pas ruchu na lewy, przyspieszyć, a następnie powrócić na pas, na którym się wcześniej znajdował. Będąc na drodze dwujezdniowej o dwóch pasach ruchu w tym samym kierunku również możemy wyprzedzić pojazd. W taki sposób, że przejeżdżamy na przykład będąc na lewym.
Nabiera niejako zaufania do tego pierwszego pojazdu, wychodzi za jego przodu i na lewym sąsiednim pasie ruchu może spotkać go bardzo niemiła niespodzianka w postaci potrącenia tej osoby. Przygotowując się do tego programu, skonsultowałem się z egzaminatorem nadzorującym w Tarnowskim Małopolskim Ośrodku Ruchu Drogowego i proszę sobie wyobrazić, że egzaminatorzy traktują takie zachowanie, jak wcześniej omówiłem, jako błąd skutkujący nawet przerwaniem egzaminu. Oczywiście My formalnie nie popełniamy wykroczenia żadnego, zatrzymując się przed przejściem dla pieszych, ale tak jak Państwu powiedziałem, w cudzysłowie wpuszczając tego pieszego na przejście przed pojazdem, który jedzie lewym pasem ruchu obok nas i na pewno się nie zatrzyma, stanowi niejako zagrożenie dla tego pieszego. Tutaj jednocześnie mój taki apel do osób pieszych, które bardzo często przechylają jakby ten przepis pod siebie. Drodzy Państwo, pamiętajmy o tym, że ustawa Prawo o ruchu drogowym zabrania nam wchodzenia bezpośrednio przed nadjeżdżający pojazd, w tym również na przejście dla pieszych. A więc jeżeli widzimy jakiś pojazd, który zbliża się do przejścia z większą prędkością niż to zakładamy i jest w niedalekiej odległości od nas, to lepiej nie wchodzić na to przejście dla pieszych i założyć, że kierujący niestety, ale nie zatrzyma się przed tym przejściem dla pieszych. Wykażmy się na tyle daleko idącą cierpliwością, poczekajmy, aż wszystkie pojazdy albo się zatrzymają, albo na jezdni będzie po prostu pusto. W rozporządzeniu w sprawie znaków i sygnałów drogowych jest pewien przepis, o którym kierowcy notorycznie zapominają, a ma on znaczący wpływ na ilość wypadków.